Czy masz jakieś pytania do mnie?
Nie, nie, możemy pójść dalej.
Następne to jestem zbyt niezależna, by ktoś chciał się w to wpasować?
Tak, to jest <clears throat> kwestia tego, jak ja funkcjonuję w ciągu dnia i tygodnia, ale też już się łapię na tym, że to jest przekonanie, które w ostatnich tygodniach dość łatwo w praktyce udało mi się zwalczyć, bo to, że ja nie mam czasu, że mi się nie chce, że mam inne ważniejsze priorytety, to absolutnie nie jest prawda, bo jak chcę, to go znajduję i nie ma z tym problemu.
To znaczy, jak chcesz, znajdujesz czas.
A to, że jak chcę, to znajduję czas, tak. I ja tutaj miałam na myśli, że jestem zbyt niezależna, no to muszę znaleźć sobie mężczyznę, który szuka kobiety niezależnej,
I są tacy mężczyźni.
a nie wisiorka.
Okej. Czyli to nie jest żadna przeszkoda, że jesteś niezależna.
Mam nadzieję, że nie jest to przeszkoda dla nich.
Spróbujemy popatrzeć na to? Bo ja próbuję ciebie zrozumieć, czy to jest twoje przekonanie, czy nie.
Mówię, że było to moim przekonaniem, ale kiedy sobie z nim pobyłam, no bo ja to ćwiczenie zrobiłam już jakiś czas temu, nie?
Mhm.
I zaczęłam sobie tutaj obserwować, no to są atuty, tak? I jeżeli dla kogoś, akurat znam źródło tego przekonania, to jest mój były mąż,
Okej.
który raz, że mi pozwalał na to bycie niezależną, zresztą dlatego z nim byłam, a z drugiej strony okazywało się to być dla niego dużym problemem, że on jednak czuł, że nie jest mi potrzebny. Bo ja byłam ogarniaczką wszystkiego, ale też trochę nie miałam innego <laughs> wyjścia. I no to mówię, no to było dawno, 20 parę lat temu, ja już dzisiaj jestem po prostu inną osobą.
Mhm.
I jeżeli sobie potrafię poradzić w pewnych sprawach, no to może super, ale jest też tak, że ja po prostu w wielu sprawach nie chcę sobie radzić.
Mhm.
I tą przestrzeń chcę oddać.
Okej.
Chciałabym tylko, żeby to w jakiś sposób zostało uszanowane, w sensie takim niezlekceważone, tak jak to było, nie?
Że jeżeli jest jakiś temat, którym się mężczyzna w relacji ze mną zajmuje, to niech się tym zajmuje, a nie po prostu zaniedbuje <laughs> i potem ja ponoszę tego konsekwencje. No to jest dla mnie trudne, nie?
To powiedz mi właściwie, czym jest dla ciebie niezależność, bo ja mam tu po tym, co powiedziałaś, nie ukrywam, lekkie zamieszanie.
Jaka jest definicja moja niezależności?
Tak, twoja definicja w kontekście jestem zbyt niezależna, by ktoś chciał się w to wpasować, czyli jaka jest twoja definicja niezależności? Ja od razu sygnalizuję, że nijak się to dla mnie ma z tym, żeby mężczyzna czuł się potrzebny.
Dla mnie krótka definicja niezależności jest taka, że ze wszystkim sobie poradzę sama i za tym idzie, w związku z tym jesteś mi niepotrzebny.
Mhm.
Bo jak trzeba, no to sobie poradzę, bo trochę nie mam innego wyjścia.
Mhm.
Natomiast tak to definiuję po prostu w takim codziennym życiu. Przykład, jak prosiłam małżonka, żeby mi zajął się wymianą letnich kół w samochodzie, bo ja woziłam dzieci codziennie rano, a on wyjechał w delegację, zostawił mnie z letnimi oponami, a myśmy się wypierdzielili na skrzyżowaniu, bo wpadłam w poślizg.
Mhm.
Nie?
Tak.
Więc mnie wtedy brał w kurw i ja się po prostu zajmowałam takimi rzeczami sama, a to nie był zakres moich obowiązków.
Okej. Dobrze, czyli potrafię zrobić wszystko sama, nie jest
Jeżeli jestem do tego zmuszona, tak, jestem w stanie przerzucić 3 tony kompostu czy piachu, czy przewieźć drzewo, ale nie chcę tego robić, nie chcę pewnymi rzeczami się zajmować, bo no, to jest absolutnie, a raz, że się na tym nie znam, a dwa, że no, to nie jest tak, że to jest dla mnie łatwe, bo to nie jest dla mnie łatwe, ja na to tracę za dużo energii i nie.
Okej. Mhm. Czyli bardzo chętnie oddasz kawałek.
A bardzo chętnie oddam kawałek i chciałabym też, żeby pewne kawałki były tylko i wyłącznie jego, ale też żebyśmy mieli takie części wspólne, nie?
Mhm.
Na przykład zarządzanie finansami, czy decydowanie o wspólnych planach na przyszłość i tak dalej. No? Bo mój związek na przykład polegał na tym, że to ja planowałam, bo z moim małżonkiem nie można się było dogadać. Ilekroć był temat pół roku wcześniej, czy jedziemy na wakacje, gdzie jedziemy, to nie można go było przez kilka miesięcy złapać i usiąść. Dopiero jak ja już zdecydowałam gdzie, zapłaciłam za to ze swoich pieniędzy i powiedziałam, że jedziemy, no to on na pełnym wkurwie się wtedy pakował. A po wielu, wielu latach usłyszałam o tym, że te moje głupie pomysły i te moje wyjazdy. Nie?
Mhm, mhm, okej. Dobrze, czyli wracając do tego przekonania, jestem zbyt niezależna, by ktoś chciał się w to wpasować.
Mhm.
No, na pewno też będzie jakaś wielka praca po mojej stronie do wykonania, bo ta moja niezależność polega też na tym, że ja nie powiem, że potrzebuję, albo że właśnie radzę sobie sama i dajcie mi spokój, dopóki się z tym nie uporam, to dopiero wtedy się będzie <laughs> można ze mną skontaktować, bo nie umiem prosić o pomoc. No i po prostu przyzwyczaiłam się do tej samotności, do tego bycia samej, tak? I radzeniu sobie na tyle, na ile sobie radzę. A z wieloma rzeczami sobie nie radzę.
Okej, Gosiu, ale czy to przekonanie w takim razie po tym, co powiedziałaś, jestem zbyt niezależna, czy ono jest w ogóle takim przekonaniem, czy przekonaniem o tym, nie umiem prosić o pomoc jest tym właściwym?
Więc myślę, że jest to przekonanie, że nie umiem prosić o pomoc na takim głębszym poziomie. To.
To może przyjrzyjmy się po prostu temu, nie umiem prosić o pomoc. Co to jest i skąd to się wzięło?
No, z wielu odmów.
Okej, czyli masz...
Począwszy od rodziców <laughs> z dzieciństwa, skończywszy na moim związku, przez mój związek, skończywszy na moich prośbach o pomoc, jeśli chodzi o moich synów teraz, więc ja po prostu przestaję prosić.
Okej. Okej,
Albo się uczę i wiem, że kiedy proszę o pomoc, to mój głos i dobór słów staje się tak nienaturalny, że ja jestem po prostu tutaj na poziomie nawet nie przedszkola, a żłobka, nie?
czy to jest tylko nie umiem prosić o pomoc, czy tam kryje się też to, na nikogo nie można liczyć?
Znaczy, nikogo nie można liczyć wynika z odmów.
Ale czy to jest twoje, nie, na nikogo nie mogę liczyć.
Nie, na nikogo nie, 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 bo wbrew pozorom kontakt z obcymi ludźmi, mam tu głównie na myśli moich sąsiadów, którzy po prostu jak powiem, że potrzebuję, to ja mam to w trymiga. Mało tego, mam jeszcze taką sąsiadkę, która zanim ja powiem, że potrzebuję, to ona już wie, że ja potrzebuję.
Okej. Okej, ona zna twoje życie po prostu i wie, czego możesz potrzebować.
Znaczy zna, No ona mówi, wiesz, no mam już na tyle doświadczenia, że wiem, że tego możesz mówić, nie chcę się wtrącać, ale być może tak, ja mówię, Jadwiga, to jest genialne, nie? To jest po prostu genialne, tak.
Okej, czyli zostaniemy przy tym, mam trudność z proszeniem o pomoc.
Tak, uczę się tego.
Okej, skąd się wzięły, już wiemy. Jak wpływa na twoje życie, to myślę, nie musimy dużo mówić, bo to sama opowiedziałaś. Ale teraz zastanawiam się nad tym, czy to jest taka prawda na 100%, skoro opowiadasz o sytuacjach, kiedy prosisz jednak o pomoc.
No bo to nie jest nigdy na 100%, że nie umiem, tak?
Mhm.
Ale jest też coś takiego, że ja czuję w sobie potrzebę rewanżu, nie?
No, to jest chyba poprawne, prawda?
Nie wiem.
No i ja nie ukrywam, że jest to moja filozofia życiowa, żeby się wymieniać i jeżeli jest to jeden z takich bardzo, bardzo podstawowych punktów, nie wiem jak ty na to spojrzysz,
Mhm.
że jeżeli druga strona nie może się zrewanżować, to nierównowaga jest tak duża, że może się okazać, że nam odda w złym, jak nie będzie mogła oddać w dobrym. Dlatego bardzo jestem ostrożna w zarzucaniu ludzi pomocą tam, gdzie nie będą mogli się zrewanżować.
O, to ciekawe.
To nie chodzi o rewanż 1 do 1, jakikolwiek, tak?
Nie chodzi o pieniądze też, wiadomo.
Też nie chodzi o pieniądze, ale żeby jednak była wymiana, żeby ten ktoś dostał coś ode mnie wtedy, kiedy sam jest w stanie mi coś dać.
Znaczy, jak ja się tu przeprowadziłam, to od sąsiada, który no, jest specyficzną osobą, to się dowiedziałam, że on po raz pierwszy doświadczył czegoś takiego, że jak pada deszcz, a jemu chleb wisi na płocie, to ja mu zaniosę pod daszek. Jak mam pomidory, to mu podrzucę, a on mi podrzuci grzyby, no, i przywiezie mi ziemię.
Mhm.
I on twierdzi, że to jest dla niego coś nowego, a to jest 70-paroletni człowiek. Natomiast z Jadwigą od początku mam taką relację i też praktykuję to, ile sobie przypominam, od zawsze, to znaczy na pewno nie byłabym nigdy, nie czułabym się komfortowo w programie brania tylko i wyłącznie.
Mhm. I w zasadzie
Bo tak, nawet jeżeli rodzice mi tam coś dają, no to ja się w inny sposób też próbuję zrewanżować, nie?
Tu, jeżeli mogę się podzielić moją kolejną, moim kamieniem węgielnym mojej filozofii podejścia, tam energia od rodziców zawsze może iść w tą stronę do dzieci, nie musimy się rewanżować.
Tak, jest jej więcej, nie? Jest jej więcej, ale wiesz, no ja z kolei mogłam im oddać inne zasoby. Tytułem pobyć z nimi, spędzić czas, zawieźć na groby do sprzątania, czy ojca do szpitala i tak dalej, nie?
Okej. Ale wracając do tego, <clears throat> o czym mówimy, czyli <clears throat> nie umiem prosić, czy to jest prawda?
No uczę się tego.
Okej.
Uczę się tego, są to moje ostatnie 5-letnie doświadczenia. Jest to ciągle jakiś tam lekki dyskomfort, który czuję, no ale no umówmy się, że w miarę doświadczeń mija.
Okej. Czyli ćwiczysz, ćwiczysz, ćwiczysz i wychodzisz z tego.
Mhm.
Czyli w zasadzie też jest to coś, co zauważyłaś i działasz w tym kierunku.
Tak, mam nawet taki wywiad na YouTube z Dominiką, w którym o tym rozmawiałyśmy i ona na to zwróciła uwagę.
<clears throat>
To było jakiś czas temu. I od tego momentu to we mnie tak pracuje. Nie?
Że pracuje
Że teraz nawet uczę się i ćwiczę proszenie o pomoc obcych ludzi.
Okej.
Bo miałam też taki incydent, że <laughs> tak sobie zapięłam rower, że nie umiałam tego zapięcia potem odblokować i po prostu poprosiłam obcych ludzi o pomoc.
Zupełnie takich jakichś przechodzących obok.
Nie przystojnych trzech młodych ludzi.
<clears throat>
<laughs>
To było ciekawe doświadczenie, jak przypuszczam.
Tak.
Okej.
Ciekawe.
Czyli z tym też właściwie się uporałyśmy. Jestem zbyt niezależna, przeszłyśmy do nie umiem prosić o pomoc. Czy mogłabyś teraz sobie wyobrazić, że w relacji z mężczyzną w przyszłości jesteś w stanie mówić mu, jak ty sobie to wyobrażasz, jakiej ty pomocy potrzebujesz?
Znaczy na pewno będę mówić, bo mam takie wrażenie, że wiele lat to komunikowałam, tylko mnie nikt nie słyszał. Będę jeszcze w 20% czuła lekki dyskomfort, dopóki tego nie wyćwiczę.
Jest też kwestia wyboru odpowiedniego mężczyzny. Są mężczyźni, przy w relacji, z którym można gardło zedrzeć i nic to nie da.
<laughs>
Ja się nauczyłam zmieniać przełącznik, <laughs> mając męża elektryka. <laughs>
Ciekawe.
Także w sytuacji, kiedy prosimy, prosimy, ja znam to z własnego doświadczenia, kiedy prosimy i nie jesteśmy w stanie się doprosić i oczywiście, że wtedy potrzebujemy określonych rzeczy i uczymy się je robić, ale nie jest to moje ulubione zajęcie, wymiana przełączników i w ogóle praca z instalacją elektryczną, <laughs> także z ogromną przyjemnością żyję z człowiekiem, który też tak do tego podchodzi, że to raczej jego działka, <laughs> cała instalacja elektryczna.
No to jest bardzo fajne, nie? Że jest ten zbiór wspólny i są te zbiory osobne. I to jest fajne życie wtedy, tak? Trzeba by sobie odpowiedzieć, jakie są też proporcje, nie?
Dokładnie.
Bo jeżeli ten zbiór osobny ledwo jest tak malutki albo się w ogóle nie styka, no to to już zaczyna być niefajne, nie? Jak się po prostu rozciąga i tylko oddalają te zbiory od siebie.
Ja myślę, że taki przykład, który wiele lat temu usłyszałam, że życie w relacji to jest trochę tak jak pociąg, który jedzie po torach i mężczyzna jest jednym torem, w sensie jedną szyną, kobieta drugą. Jak za bardzo się oddalą, pociąg się wykolei, jak za bardzo się zbliżą, pociąg się też wykolei. <laughs> Także znaleźć trzeba ten złoty środek.
Bardzo fajne.
Czyli co, mamy to drugie.
Mamy to.
Mamy to.